Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Farmer Wielkopolski. <clears throat> No i witam was wszystkich już bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale z gospodarstwa wujka. Witam was wszystkich bardzo serdecznie wraz z wiadrami do zrywania trawy dla królików. No i witam serdecznie was na łące, zobaczcie. Dawno mnie tu nie było, a trawy już naprawdę tak dawają perfidnie czadu, że już za niedługo będzie można łąki rozpocząć kosić, czyli no, mam nadzieję, że w tym roku zapas tego siana uzbiera się dosyć duży. No nie będę kurde tak gnił tej trawy. No i też witam, moi drodzy, was po naprawdę tygodniowej przerwie. Miejmy nadzieję, że już tych przerw nie będzie na obu kanałach, bo tego bym już naprawdę bym nie chciał. Chciałem zrobić już w poniedziałek powrót, ale no niestety nie wypadło mi, niestety nie dało się rady. Wczoraj miałem powrócić, no wczoraj nie miałem nic zagranego. No i dopiero dzisiaj, czyli w sobotę osiemnastego maja tego roku właśnie powracam do Was już do pełnego nagrywania nowych filmów i vlogów. Tak samo już na kanale gamingowym już jakiś czas daily trwa. No przez dwa, film, przez dwa dni też nie było filmów, bo nie miałem czasu przy tej okazji nagrywać. Ale już teraz wracamy. Za samym wstępem pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod vlogiem, komentarza, udostępnienia innym oraz zadawania pytań do Q and A. No a także zapraszam na kanały, które są standardowo wymieniane. Linki macie, macie podane w opisie. No naprawdę łąki zachwycają. Myślałem, że będzie to gorzej wyglądać. Susza niesamowita, bo nie chce padać już bardzo długi czas. Nie dość, że trawy jak widać są takie jakie są. Już rolnicy z moich okolic, że wystartowali sianokosami, no my jeszcze czekamy. My kiedy sianokosy? Dzisiaj na to pytanko odpowiem, co i jak, żeby dla was nagrać i w międzyczasie rozpocząć daily, więc zapraszam serdecznie was do oglądania, ale to poczekajcie, ja się ustawię na chwilkę i zaraz zacznę zrywać trawę, więc zaraz się słyszymy, bo, bo mam coś jeszcze wam do pokazania. Na początku się myliłem z tym wszystkim, że tu takie zboże rośnie i było posiane, a na jednak się spodziewałem, że wujek zasiał mieszankę gorzowską w tym roku. Jak widać, mieszanka gorzowska jest tylko na tej działce, bo niestety na pozostałych już nie było miejsca, gdzie posiać. Miała być jeszcze seradela zasiana, ale no już widać, że z tą seradelą chyba się opóźnimy i zasiejemy pewnie w czerwcu albo jeszcze w późnym czasie. No jak widać, nie dość, że susza, nie chce padać, No praktycznie to, co widać, to troszeczkę już puściło, no jeszcze tam w środku pola daleko zostało, żeby dorosło do rozmiarów. No zobaczymy, jak to będzie z mieszanką gorzowską w tym roku, bo nigdy jej nie sialiśmy. U wujka i z wujkiem w ogóle nigdy nie była jeszcze siana. Więc pierwszy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prawidłowo już powinna być koszona, bo jak zauważyłem, już ludzie dawno siekli i na kiszonki i w ogóle, więc to powinna być zasiana gdzieś pewnie w październiku albo nawet w listopadzie. No niestety yy, było tutaj zboże wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Jak dobrze pamiętam, chyba że nie było zboża yy, siane w tamtym roku, jak na jesień, więc no zobaczymy, kurde, bo jestem ciekaw, co z tego nam wyjdzie, więc łapcie zdjęcie na kartę społeczność, wam już w międzyczasie zrobię. No i co, słyszymy się już przy rozmowie w sprawie sianokosów. Chciałem wam tylko to pokazać, jak to wygląda, bo na początku myślałem, że to jest zboże, a jednak nie. Nie będę was kłamał, zobaczcie, tutaj liść, tutaj liść, no i tutaj tam dalej również, więc tu mamy mieszankę gorzowską, a nie przykładowo owiec albo jakieś inne zboże. No i dobra, jeszcze musiałem buta sobie zawiązać, bo mi się rozwiązał. No to teraz, moi drodzy, temat dla tych, którzy oczekują e, vlogów z, z właśnie akcji oporowej, czyli sianokosy. Skoro łąki, jak widać, jak odbijają, no jak mogliście zauważyć, pierwszy dzień chyba majówki, e, co opublikowałem dla was vloga z obchodu pól i łąk, czy tam łąki i pól, no to widzieliście, różnica była dużo mniejsza. W porównaniu do tych dwóch tygodni, może ponad już dwa i pół tygodnia gdzieś na pewno już zleciało, no to jak widać, łąki jednak dały swoje. Ciekawe, jak wygląda sytuacja za Bartoszem, co tam również byłem sprawdzić, jak był vlog nagrywany. Więc zapewne się zapytacie, kiedy sianokosy. No już wam mogę od razu powiedzieć, pytałem się wujka, bo byłem ostatnio u niego któryś dzień i w tygodniu oczywiście byłem, więc no pytałem się wujka, kiedy sianokosy rozpoczniemy. Wujek mówił, że najprawdopodobniej, że rozpoczniemy sianokosy po trzydziestego maja, a na początku gdzieś czerwca. No bo wiadomo, trzydziestego jest święto Boże Ciało, co wam od razu mogę powiedzieć. No i z tego, co nam wyjdzie, no to jak będzie pogoda, nie rozpada się i mam nadzieję, że nie będzie padać w czasie sianokosu. Mogłoby jeszcze teraz popadać, żeby te trawy jeszcze dorosły, no bo nie dość, że plon widać, że będzie chyba zaskakujący, no z tego będzie dopiero się można spodziewać podczas prac zgrabiania i prasowania, jakie powstaną z tego rządki. No oczywiście vlogi i części z sianokosów zobaczycie, zobaczymy, jak pierwszy pokos wyjdzie, natomiast drugi pokos zobaczymy, czy w ogóle się odbędzie. Skoro pierwszy pokos jest taki, jaki jest, no to naprawdę idzie się spodziewać tego równomiernie, więc nie oszukujmy się, że może coś z tego nawet wyjść.
No naprawdę dawno mnie tu nie było. Przeważnie jak jeździłem na łąki, to jeździłem do takiego coś znajomego na łąkę. Więc no akurat e, zrywam, a tak to u wujka mało kiedy. Ale już teraz zacznę troszeczkę jeździć, e, póki mam okazję, bo później już nie będzie za bardzo jak dopiero gdy trawa zacznie po raz kolejny rosnąć i w międzyczasie do królików. Co do tematu farmy, jutro zapraszam w niedzielę godzina osiemnasta na nowy film z farmy, bo przez ten czas, gdzie nie było filmów i vlogów, to naprawdę Was za to serdecznie przepraszam. Ale no już teraz, moi drodzy, naprawdę chcę również wrócić do tej pełnej aktywności publikowania i nagrywania dla Was nowych filmów. Na karcie społeczności już było mówione co i jak, więc no niestety mi nie wypadło. Teraz już naprawdę Wam to obiecuję, że już będą te filmy i vlogi się pojawiać daily, czyli dzień w dzień każdy nowy jakiś tam odcinek albo też vlog, w zależności od tego, co przypadnie i na jaki też dzień tygodnia. Więc no tak to mniej więcej wygląda. No i z tego wszystkiego też, moi drodzy, co wam tu jeszcze mam powiedzieć, to no naprawdę oczekujcie, możecie na to obstawiać też kiedy będzie, będą sianokosy. Napiszcie sytuacja u was, jak ze sianokosami, bo już na YouTubie widziałem sporo filmów i vlogów, którzy gospodarze nawet nagrywają i publikują też filmy i vlogi, nawet filmy pod muzyki, że już sianokosy rozpoczęli, nie dość, że zbiory lucerny i jeszcze tam czegoś, mieszanki gorzowskiej i tego, no to jeszcze sianokosy się rozpoczęły. No my jeszcze czekamy, pod koniec maja na pewno się już ruszy, chyba że pogoda się zrąbie i nie będzie można wjechać sześćdziesiątką w łąkę, no to będzie trzeba czekać jeszcze do początku czerwca, albo nawet kawałek jeszcze dalej, tak żeby jeszcze przed zakończeniem roku szkolnego na pewno pierwszy pokos zebrać, bo już naprawdę siana brakuje dla bydła, jeszcze trochę to nie będzie w ogóle czym skarmić, więc no naprawdę robi się tragedia, więc oby jak najszybciej zebrać, bo z tego co tu widzę, to na pewno obstawiam, że z tej łąki może być szaleństwo, ciekawe jak będzie za Bartoszem, więc no e, ważne i to, żeby przede wszystkim zebrać jak najwięcej, ile się by dało e, radę. No i z tego wszystkiego, moi drodzy, na dzisiaj z tego vloga to jest tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, oglądajcie do samego końca, no i zapraszam już serdecznie na nowe filmy i vlogi, które będą już teraz codziennie się pojawiać. Godzina osiemnasta, ewentualnie jak się nie wyrobię do godziny osiemnastej, no to będą o godzinę dwie do przodu, czyli o godzinie dwudziestej, może nawet chwilkę po dwudziestej, bo zanim to zmontuję, zanim to jeszcze wstawię, no to wiadomo też troszeczkę mi to zajmuje czasu, więc no nie ma czego się oszukiwać, więc dziękuję serdecznie za oglądanie. Wpadajcie na kanały, które są wymieniane, łapeczka w górę, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę, żeby zasięgi naprawdę były dosyć duże. No i oglądajcie do samego końca, komentujcie, zadawajcie też pytanka do Q and A, bo wciąż to jest aktywne, więc śmiało zadawajcie, nie ma się czego wstydzić, więc wpadajcie na kanały. No i do zobaczenia już jutro, trzymajcie się, na razie, cześć!